Wielokrotnie był u pani Michał Szpak. Michał jest charakterystyczny, ma te długie, piękne loki. A czy dla niego pasowałaby jakakolwiek inna fryzura?
Mieliśmy kiedyś epizod y, wykreowany na potrzeby telewizji i świetnie żeśmy się przy tym y, bawili, ponieważ jemu pasuje bardzo dużo fryzur, ale kocha swoje naturalne włosy i ma tylu fanów jego włosów, jego fryzury, że nawet jakby pojawiła się wspaniała alternatywa, to myślę, że na razie wybiera to, co ma w tej chwili.
Tak, bo ja pamiętam, to był chyba rok dwa tysiące szesnasty, kiedy były te zdjęcia, że Michał podciął włosy jakoś do tej długości to było i jednak to się nie przyjęło.
Tego nie, nie prześledziłam, natomiast fryzurę, którą mu pro-, proponowałam, to była zupełnie krótka. W stylu Prince'a bardziej taki.
Ale jednak było kategoryczne nie.
O, był bunt w społeczeństwie. Naród bardzo prosił, żeby nie dotykać tych włosów.